Hej kochani, z tej strony McRobon Stewka, pokazuje się, że to ja e, i dzisiaj chciałem nagrać trochę inny A S M R video, e, bo to będzie close up whispering, tak się mówi w Ameryce, czyli bliskie szeptanie. Mm, nie wiem, no próbuję różnych rzeczy tutaj na kanale, e, chcę próbować różnych rzeczy A S M R, które znam i sprawdzać, czy wam się też podobają. E, tutaj mam walizkę, bo zaraz idę do pracy i wylatuję dzisiaj. Mm, będę tam sobie nocować w Gdańsku po kilku lotach, ale jakby głównym tematem filmiku e, będą filmy. E, ja filmy w kinie. Ja miałem przez e, pięć lat abonament Cinema City Unlimited. To nie jest żadna promocja ani nic takiego. I opowiem wam o kilku ostatnich filmach, które obejrzałem i co o nich myślę. Nie będzie żadnego mlaskania specjalnego, ani jedzenia, ani innych szczucia gumy czy coś. To jest po prostu szept, taki zbliżony szept. E, mam nadzieję, że mikrofon będzie dobrze słychać. Jeśli nie, no to będę tam w montażu starać się to skorygować i nie będzie dzisiaj ani lewej, ani prawej, tylko po prostu taki zwykły z przodu. No to słuchajcie, ostatni film, który oglądałem, był drugiego listopada. Ja miałem kartę do czwartego listopada. Ja miałem tę kartę, bo no, ja jakby lubię filmy, tak? Jestem filmowcem, amatorem i yy, no, lubię chodzić do kina. Lubię się wyrywać z tego świata takiego normalnego i być w świecie filmów. Yy, fajnie tak się odkleić na chwilę i zapomnieć o doczesnych problemach. No, no i chciałem właśnie chodzić za darmo. I głównie miałem tę kartę, bo też jest zniżka na bar w tej karcie, jak się ma tę kartę, i ta zniżka po roku wynosiła dwadzieścia pięć procent, czyli całkiem spoko. E, niestety, C, no i ja zawsze jak chodziłem do tego kina, no to zawsze brałem coś z tego baru, no bo jednak, no nie wiem, no jak już mam tę zniżkę, to chciałem z niej korzystać. Widzę, że to moje S bardzo świeszczy, jak mówię S. No dobra, już zostawię. I no i po prostu niestety wydawałem za dużo pieniędzy miesięcznie, bo zawsze jak chodziłem do kina, to brałem ten zestaw, no i na przykład jak chodziłem cztery razy do kina, to wydawałem po dwie stówy miesięcznie na kino. I w cudzysłowie ja oszczędzałem, no bo miałem taniej niż bym bilety kupował, ale tak naprawdę nie oszczędzałem, bo wydawałem więcej pieniędzy niż bym wydawał normalnie. Plus te filmy ostatnimi czasy już po prostu są dla mnie za długie. Jakaś taka moda na robienie każdego filmu trzy godziny. Ja oczywiście jestem zwolennikiem nieucinania materiału, bo kiedyś było z kolei w drugą stronę, że każdy film musiał mieć półtorej godziny, no i często twórcy musieli ucinać wiele scen i później wydawać edycje reżyserskie, tak zwane director's cut, w których był tak długi film, jak oni by chcieli, a nie jak studio im kazało. No niestety to w drugą stronę teraz poleciało, że teraz za dużo jest tych scen.
I po prostu też, no szkoda mi było czasu, bo każde wyjście do kina to już było pół popołudnia albo całe popołudnie, z, wiecie, z reklamami, z dojazdem i z długością filmu. A jeszcze jak film był słaby, no to no po prostu szkoda mi było czasu wolnego. No i przede wszystkim ceny barowe bardzo podrożały. Ja rok temu jeszcze wydawałem na ten zestaw chyba z dwadzieścia dwa złote popcornu, duży popcorn Nikola, a już teraz to wychodziło po trzydzieści kilka złotych, no to już bez przesady, no błagam was. A to jeszcze było ze zniżką jedna czwarta. No i stwierdziłem, że nie, no to już nie ma sensu. No, ale powiem wam o kilku ostatnich filmach, które oglądałem i co myślę, no ca- całej jakby recenzji tak sobie nie przypomnę, no ale lecimy. Ostatni taki, ostatni, ostatni film po tych pięciu latach abonamentu, który oglądałem, to była Substancja. Nie wiem, czy kojarzycie, to jest taki popularny w internecie film, e, dramat horror. Mm, dużo ludzi memy o nim robi, że na przykład jak ktoś zmienił wygląd, to piszą w komentarzach na Reddicie she took the substance. Wiecie, ja znam angielski internet. Czy tam amerykański, no bardzo ciekawa fabuła, zajebisty film ogólnie, bardzo taki mm, ohydny, dużo tam jest body horror, czyli takiego horroru cielesnego, wiecie, takiej biologiczności, nagości i wiecie, flaków, ale ogólnie sam pomysł jest zajebisty i chyba dałem temu filmowi siedem na dziesięć, nie pamiętam czemu nie więcej, no pewnie przez długość filmu. Mm, pewnie był za długi, I guess, that's what she said. I no ale mimo wszystko bardzo wam polecam obejrzeć ten film, jest zajebisty. Dalej Venom trzy, Ostatni taniec. Ja tam lubię te Venomy. Właśnie to był taki film, że chciałem na niego iść, bo ja lubię tak, jak lubię jakąś markę i na przykład wiem, że jest głupia, to i tak wolę, lubię iść do kina sobie to obejrzeć, sobie popcorn zjeść, kole wypić, wiecie, pochillować. No i ten Venom mi się podobał, no mógłby być lepszy. Nie są za dobre te filmy, zwłaszcza kontynuacje, dwójka i trójka, jedynka jeszcze. No ale na taką właśnie, na takie odmurzenie myślę, że zajebisty film i też wam go polecam z tej przyczyny. Dalej Terrifier trzy. To był pierwszy Terrifier, który obejrzałem, mimo że ma w nazwie trzy. Oczywiście po seansie jakiś czas później obejrzałem pozostałe filmy z tej serii. No i polecam wam też, ale to jest bardzo taki, bardzo gore horror, jak Piła. Czy jak oszukać przeznaczenie, że tam ucinają sobie ręce, głowy, no zabijają, taki slasher to jest, ale taki bardzo ostentacyjny slasher, że naprawdę tam ogrom krwi, flaków i śmierci, ale no też taka głupia zabawa, wiecie, idealny film na Halloween. I polecam wam całą tę serię, chociaż trójka moim zdaniem jest najlepsza, bo jest najbardziej profesjonalna, no jedynka jest bardzo low budget i to widać.
Dalej Uśmiechnij się dwa oglądałem, no Uśmiechnij się to super są te filmy, bardzo lubię fabułę i pomysł. Bardzo oryginalny z tym uśmiechaniem i z tą klątwą. No dwójka trochę mnie wkurzyła, bo ja nie lubię, jak w filmach coś się dzieje i na przykład są sceny i później się okazuje, że coś było snem. Dla mnie to jest takie okej, girl. I akurat ten film na maksa wykorzystał ten szablon fabularny, że aż po prostu za dużo było tym snem. I to mnie zawiodło, ale i tak warty film polecenia i obejrzenia przede wszystkim. Nie mów zła. To jest jakiś horror, ogólnie nie podobał mi się, w sensie był ok, ale zdecydowanie nie był warty pójścia do kina. To jest taki film, który sobie włączasz w tle, jak coś robisz i tylko czasem spojrzysz, jak coś się dzieje na ekran. Także odradzam wydawanie pieniędzy na ten film, ale obejrzeć sobie tak w tle można. Kurde, wyszedłem z tej strony, czy to moje film. Nie wiem, boję się, że za bardzo trzeszczę i że mam za bardzo ustawioną czułość, ale może odsłuch jest gorszy i może na, film, na telefonie nie będzie aż tak. Dalej Obcy Romulus, czyli Alien. To uwielbiam tę serię, jestem ogromnym fanem tej serii i polecam wam Romulus. Trochę za bardzo on na nostalgii jedzie, bo tam jest dużo takich scen dla fanów całej serii. Wiecie, z jedynki czy cytatów i dokładnie, dokładnie takich kalek scen. E, no cytatów przede wszystkim. I to tak nienaturalnie wchodzi, że ten android na przykład mówi dosłownie to, co mówiła Ripley w e, Obcym dwa. I to było Um, get away from her, you bitch. I to było takie naturalne, że on to powiedział w ten sam sposób, no ale a i tak się jarałem, jak byłem w kinie. Zdecydowanie, zdecydowanie lepszy niż e, ostatnia część, część, czyli Covenant. No Prometeusza akurat ja lubię, także nie wiem, czy lepszy niż Prometeusz, ale na pewno lepszy niż Alien Resurrection, który był przed tym, moim zdaniem. I chyba nawet mi się bardziej podobał niż Alien trzy. Yy, dobra, dalej Pułapka to jest yy, śmieszny film. Yy, zwiastun jest dużo lepszy niż sam film, niestety. Ja się zawiodłem yy, tym filmem, bo chciałbym więcej, żeby był jak yy, to, co było w zwiastunie, tam na koncercie się dzieje jakaś wielka drama i polują na tego mordercę. No niestety w ogóle te, te sceny koncertowe były zdecydowanie za długie i niepotrzebne i na tym, no, film jest o pół godziny za długi. I swoją drogą, jeśli oglądaliście Pułapkę, nie wiem, czy będziecie kojarzyć, ale to jest ten film. No, że tam jest ojciec na koncercie z córką, wiecie. No to tą gwiazdę koncertową gra córka reżysera. Ten reżyser też jest dosyć specyficzny i popularny w takich niszowych grupach kinomaniaków, bo robi złe filmy. On się nazywa M. Shyamalan, coś takiego. Jeden jego dobry film, jedyny praktycznie to jest yy, Szósty Zmysł. I od tego czasu robi praktycznie same shity. No on robi też tego Split, Glass. No to Split był spoko, a nie oglądałem Glass. To jest kontynuacja Split.
Dalej, Deadpool and Wolverine, no to chyba nie muszę mówić, na pewno znany, lubiany. Ogólnie dla mnie mega zajebisty był ten film, nie przeszkadzało mi, że były same cameos. Cameo to jest jak pokazuje się jakaś postać z innej, z innego filmu, czy gry, czy jakiejś tam własności intelektualnej w tym filmie, no to tam były, wiecie, te postacie z komiksów różne. Dalej Twisters, to jest kontynuacja, taki remake trochę w sumie Twisters dziewięćdziesiątego siódmego bodajże. No nie podobał mi się ten film, był za nudny i zdecydowanie szkoda czasu. Idealny do tła, do lecenia w tle, to spoko. Ciche miejsce, dzień pierwszy, kompletnie się zawiodłem tym filmem, spodziewałem się, że będzie apokalipsa ogromna, skoro day one to jest zawsze ten dzień, kiedy jest apokalipsa i wszystko się dzieje i liczyłem na to i kompletnie się zawiodłem, bo w ogóle jest ominięty ten y, motyw chaosu y, i już później są normalne sceny, jak się chowają. Y, ja w filmach o zombie uwielbiam te pierwsze momenty, kiedy świat upada i często filmy omijają te momenty, oczywiście też to rozumiem, no bo najtrudniej jest nagrywać, wiecie, pięćset osób latających na planie i zombie i cały ten chaos, no ale i tak powinni nagrać inaczej, ten, e, nazwać inaczej podtytuł, na przykład Ciche miejsce, początek, nie, albo nie wiem, w ukryciu, coś w tym stylu, bo oni się ukrywają cały czas. Dream Scenario, następny, nie pamiętam co to jest w ogóle. Dream Scenario. Ja chyba nie poszedłem w końcu na ten film. Nicolas Cage. O Boże, kompletnie nie kojarzę tego filmu. Mam go w biletach, ale chyba nie poszedłem do kina na to. Chyba coś mi przeszkodziło. Bo w ogóle nie kojarzę, żebym to oglądał. Coś kojarzę z tym filmem, ale nie kojarzę, żebym go oglądał. E, dalej mam coś jeszcze tam. A, nie pokazuje mi. A, rezerwacje sprzed dwunastu miesięcy nie są widoczne. Ale mi ucięło w ogóle połowę roku. Przecież ja chodziłem, bo to jest styczeń. Ja na pewno chodziłem od stycznia do czerwca. Ja bym musiał w maile wejść i zobaczyć Cinema City. Muszę się szykować do roboty, bo zaraz za godzinę mam wyjście, a muszę się ogarnąć przez tą godzinę. Nie wiem, czy mi się chce. Dobra, wiecie co, ja chyba nie wejdę. Okej, no to by było na tyle. Yy, mam nadzieję, że filmik wam się podobał. No, wiecie, ja tam lubię filmy w kinie oglądać. Łatwiej mi się na pewno ogląda filmy w kinie niż w domu. Jakoś w domu mam mega problem, żeby zacząć nowy film oglądać. Nie chcę mi się po prostu zaczynać. Ja wolę oglądać te same filmy, które już znam dobrze w kółko i w tle, yy, żeby coś leciało, niż na przykład zaczynać, ale reality show jest tak samo, bo oglądam zawsze Drag Race, różne edycje i niby nowe, no ale jednak jest to to samo, no bo to już jest, jakby znam ten format. No, akurat udało mi się z serialami wyjątkowo w tym roku, poprzez ostatni rok, bo miałem takie postanowienie, że chcę nadrobić te wszystkie iconic seriale z tych początków dwutysięcznych lat, tam dwa tysiące dziewięć, pięć, wiecie, no to obejrzałem ym, Gotowe na wszystko, czyli Desperate Housewives, wszystkie sezony, zajebisty serial.
Polecam Lost, wszystkie sezony, zajebisty, ale dwa ostatnie sezony porażka. Jest sześć sezonów. Obejrzałem jeszcze Breaking Bad cały, bo to leciało razem z The Walking Dead. Ja oglądałem The Walking Dead akurat wtedy, nie chciałem się oglądać Breaking Bad. No ale teraz nadrobiłem zajebisty serial, bardzo wolny, ale zajebisty. Chcę obejrzeć Grę o Tron, aczkolwiek już raz próbowałem, jak byłem młody, z tym, że no mój mózg ma problem, jeśli jest zbyt skomplikowane, za dużo wątków. To jest chyba A D H D. I, a tam wiecie, te rody, mapy, jakieś takie y, taktyki wojenne, to mnie to przerasta. Jeszcze jakiś serial obejrzałem. Lost, gotowe na wszystko. Breaking Bad, I The Office cały. Zajebisty, bardzo polecam ten oryginalny na Netflixie, no bomba po prostu. I to chyba tyle. Jeszcze myślałem o Heroes, Herosi, ale tego tak nie ma nigdzie za bardzo chyba. I, ale nie aż tak mi się chce. No i próbowałem Seks w Wielkim Mieście, Sex and the City, ale jakoś, no obejrzałem z sześć odcinków, ale jakoś mi nie podeszło, nie wiem, jakoś... No nie podobał mi się ten styl za bardzo. I co? A tak to co oglądam? No to Walking Dead całe obejrzałem, tam obejrzałem spin-off Daryl Dixon, obejrzałem Dead City z Maggie z Neganem. Eee, obejrzałem Fear the Walking Dead bez dwóch sezonów. Ja oglądałem Fear the Walking Dead pierwszy, trzeci, czwarty sezon. W sensie pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, kawałek piątego, szósty, pierwsza połowa, siódmy nic i ósmy końcówka dosłownie. No ten serial był porażką. Zwłaszcza po trzecim sezonie, bo zmienili się twórcy, a ci, ci zajebiści twórcy z pierwszego, trzeciego odeszli, czy albo zostali zwolnieni. Niestety, a trzeci sezon Fear the Walking Dead jest cudowny. I pierwsza połowa szóstego sezonu jest genialna. E, mimo że są ci gorsi twórcy. E, co jeszcze? Um, co ja tam jeszcze oglądam? To Drag Race, to RuPaul's Drag Race Ameryka, U K, czyli Anglia, Drag Race Down Under, czyli Australia, Canada's Drag Race, Drag Race Holland, zajebisty, Drag Race Italia, tylko jeden sezon. No te All Stars wszystkie, Survivor, Big Brother U K. No YouTube, tak. A S M R i takie tam gry i w ogóle dramy i beauty community i jakieś tam plotkarskie. I chyba tyle. Staram się przypomnieć sobie. No jak Glow Up lubię na Netflixie. Lubię The Circle, też obejrzałem prawie wszystkie sezony. Um, no ten Alice in Borderland, Squid Game, wiadomo, jakby to. Alice in Borderland jest trochę jak Squid Game. W ogóle tam w Korei tak lubią nagrywać o tej śmierci. I, i uwielbiam też, tam jest milion statystów na ekranie i widać, że kasy na to wydają dużo. I, i dużo śmierci i takie tam to zajebiste. Niedługo będzie nowe Oszukać Przeznaczenie sześć, niedługo zwiastun wyjdzie, a film ma premierę nie wiem kiedy w sumie. Ale zwiastun ma wyjść, już były test screenings, czyli ludzie, co się zapisali i w Ameryce mogli oglądać to. Zazdro.
No Resident Evil filmy lubię, te z Milą Jovovich i te komputerowe. Ta adaptacja Netflixie była żenująca ostatnia. I film też był żenujący ostatni. Silent Hill. Niedługo będzie nowy film, też się jaram. Druga część była chujowa, pierwsza zajebista, teraz będzie adaptacja drugiej części gry. Się nazywa Return to Silent Hill. Dawno w sumie nie było nic o tym filmie. Jakiś tam mini zwiastun wyszedł, jeszcze nie przerobiony co do końca. Dziwne, że go nie promują tego filmu, ale pewnie niedługo. No Dragon Ball, tak, o, Dragon Ball Super oglądałem też, Daima jest, Daima obejrzę też, ale jakoś nie chce mi się. No i dobra, no i, i mangi, no to, a Uzumaki na przykład jest na Maxie, to obejrzałem trzy odcinki, później mangę przeczytałem, manga jest lepsza, a ta adaptacja jest trochę słaba. Eee, no i mangi jeszcze, no to Dragon Ball właśnie. No i Igrzyska Śmierci, uwielbiam całą serię, bo przeczytałem wszystkie książki, tylko będzie nowa książka i film na szczęście. Cieszę się, że ta autor, cieszę się, że ta autorka zgodziła się za kasę robić następne części, bo my na tym skorzystamy. I chyba tyle, guys. Będzie koniec. Dziękuję, jeśli słuchaliście. Mam nadzieję, że was to relaksuje. I że w taki sposób wam podleciał. Wiecie, ja, na, ja robię różne rzeczy i testuję różne rzeczy i patrzę na statystyki. I staram się nagrywać to, co lubicie. No ewidentnie naj, najpopularniejszy jest Fortnite, dlatego jest go najwięcej u mnie. Ale to nie znaczy, że chcę tylko Fortnite nagrywać. E, będzie Fortnite na pewno z nowego sezonu, ale pierwszy odcinek będzie na moim gamingowym kanale. No bo jest Godzilla i się jaram Godzillą, no i chcę, chcę zagrać tak normalnie na początku i poprzeżywać. No a później będę kontynuować A S M R. I nic, idę się ogarniać i życzę wam miłego wieczorku, czy dnia, czy cokolwiek. I dajcie suby, komentarze i takie tam, jeśli lubicie ten kanał i chcecie więcej. Pozdrawiam was, pa, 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 pa. Nara, ziomy, yo i ziomeczki, i ziomalki i wszyscy pomiędzy. See you.